Tekst manny na 8 stycznia. Uważajcie, aby nikt nikomu nie odpłacał złem za zło, ale zawsze dążcie do tego, co dobre dla siebie nawzajem i dla wszystkich. 1 Tesaloniczan rozdział 5 werset 15. Komentarz parauzyjny. Według standardów biblijnych prawdziwy lud Boży powinien posiadać największą ogładę, być najbardziej szlachetnym, najbardziej uprzejmym, najbardziej wielkodusznym i najbardziej życzliwym ze wszystkich ludzi na świecie, i to w najpełniejszym tego słowa znaczeniu, nie w znaczeniu jedynie zewnętrznych form i pozorów uprzejmości, łagodności i tym podobne, tak powszechnych w świecie, lecz łagodności i uprzejmości pochodzących z serca, z ocenienia ducha Pana i ducha prawdy, ducha miłości i sprawiedliwości. Reprint numer 2877. Komentarz epifaniczny. Duch zemsty jest duchem szatana, tak jak duch cichości i niestosowania odwetu jest duchem Pana. Dlatego wszyscy posiadający jego ducha zawsze będą gotowi świadczyć dobro zarówno przyjacielowi, jak i wrogowi, stosownie do sposobności dobrze czyniąc wszystkim, a szczególnie domownikom wiary. Jeśli zawsze będą postępować w ten sposób, ich serce coraz bardziej będzie stawać się podobne do Pańskiego. Równoległe cytaty według przekładu UBG, czyli Uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Trzecia Mojżeszowa rozdział 19 werset 18. Nie będziesz się mścił i nie będziesz chować urazy do synów swego ludu, lecz będziesz miłował swego bliźniego jak samego siebie. Ja jestem Pan. Piąta Mojżeszowa rozdział 32 werset 25. Na zewnątrz osieroci ich miecz, a w domach strach, tak młodzieńca, jak i dziewicę, niemowlę i sędziwego. Psalm 94 werset 1. Boże zemsty, Panie Boże zemsty, objaw się. Przypowieści Salomonowe rozdział 20 werset 22. Nie mów, odpłacę złem. Czekaj na Pana, a wybawi cię. Ewangelia Mateusza rozdział 5 wersety od 38 do 41. Słyszeliście, że powiedziano, oko za oko i ząb za ząb.
Lecz ja wam mówię, nie sprzeciwiajcie się złemu, ale jeśli ktoś uderzy cię w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce się z tobą procesować i wziąć twoją szatę, zostaw i płaszcz. A jeśli ktoś cię przymusza, żebyś szedł z nim jedną milę, idź z nim i dwie. Rzymian rozdział 12 wersety od 12 do 17 i od 19 do 21. Radujący się w nadziei, cierpliwi w ucisku, nieustający w modlitwie, wspomagający świętych w potrzebach, okazujący gościnność. Błogosławcie tych, którzy was prześladują, błogosławcie, a nie przeklinajcie. Radujcie się z tymi, którzy się radują, a płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie między sobą jednomyślni. Nie miejcie o sobie wysokiego mniemania, ale się ku niskim skłaniajcie. Nie uważajcie samych siebie za mądrych. Nikomu złem za zło nie odpłacajcie, starajcie się o to, co uczciwe wobec wszystkich ludzi. Najmilsi, nie mścicie się sami, ale pozostawcie miejsce gniewowi. Jest bowiem napisane, zemsta do mnie należy, ja odpłacę, mówi Pan. Jeśli więc twój nieprzyjaciel jest głodny, nakarm go, jeśli jest spragniony, napój go. Tak bowiem robiąc, rozżarzone węgle zgarniesz na jego głowę. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Żydów rozdział 10 werset 30. Znamy bowiem tego, który powiedział, zemsta do mnie należy, ja odpłacę, mówi Pan. I znowu, Pan będzie sądzić swój lud. 1 Piotra rozdział 2 werset 23, który, gdy mu złorzeczono, nie odpowiadał złorzeczeniem, gdy cierpiał, nie groził, ale powierzył sprawę temu, który sądzi sprawiedliwie. Rozdział 3 werset 9. Nie oddawajcie złem za zło ani obelgą za obelgę. Przeciwnie, błogosławcie, gdyż wiecie, że do tego zostaliście powołani, abyście odziedziczyli błogosławieństwo. Galatów rozdział 6 werset 10. Dlatego więc, dopóki mamy czas, czyńmy dobrze wszystkim, a zwłaszcza domownikom wiary.
1 Tesaloniczan rozdział 3 werset 12. Pan zaś niech sprawi, że będziecie wzrastać i obfitować w miłość do siebie nawzajem i do wszystkich, taką, jaką i my mamy do was. 1 Tymoteusza rozdział 6 werset 18. Niech innym dobrze czynią, bogacą się w dobre uczynki, chętnie dają i dzielą się z innymi. Pieśni 125, 267, 196, 198, 315, 95, 208. Wiersze Brzasku, 105, właśnie dzisiaj. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5897. Tekst Manny na 8 stycznia. Uważajcie, aby nikt nikomu nie odpłacał złem za zło, ale zawsze dążcie do tego, co dobre dla siebie nawzajem i dla wszystkich. 1 Tesaloniczan rozdział 5 werset 15. Pytania, czy w tym tygodniu oddawałam złem za zło, dobrem za zło, czy złem za dobro? Jakie były okoliczności, motywy i skutki?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.